Oh, I'm extra la la la. La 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 la. La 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 la. Już koniec filmu. Bardzo mnie zasmuciliście. Mam dziewiętnaście wyświetleń na moim kanale i zero widzów. Jesteście szmatami. Szmat. Muszę to pozbierać. Dobra, ale dostaniecie. Dostaliście z tego. Czekajcie, moja czołówka. Czekajcie, no. Moja czołówka. Dobra, zrobimy nową. Tylko kolorową. Czekajcie, mam czołówkę. Dziewczyny, jestem wrzeszczą. Sio! U, ale la la la. Nie, żartuję. No więc dziewiętnaście wyświetleń. To już jest coś. Mam dziewiętnaście wyświetleń. To jest super. Dzięki wam. Niedługo dwadzieścia. Dobicie do tych dwudziestu będzie super. Tylko szkoda, że mnie nie subskrybujecie. Co? Nie subskrybujemy cię? Co teraz na YouTube? Dobra, a więc teraz patrzymy na liczbę subów. Patrzymy. Ile? Zero subskrybentów. Oki, a więc jeżeli ktoś mnie zasubskrybował i ja tego nie widzę, to przepraszam tą osobę, ale jeżeli jesteście na bieżąco z moim kanałem, albo ktoś mnie ogląda i nie ma konta na YouTube, no to sobie załóżcie konto i mnie zasubskrybujcie. Jestem bardzo smutny.
Czemu tak? Okej. Kurde, moja czołówka się popsuła, dobra. Będzie oryginalna czołówka. Wow, wow. Tylko wam ją zrobię. Dobra, to jest czołówka, na żarty. A więc na Facebooku, na moim koncie, bo zrobiłem konto i mam Facebooka, i mam Instagrama, i mam ogólnie grupę na Facebooku. Tak, mam grupę na Facebooku. No, jak patrzyłem ostatnio, mam pięć lajków. I patrzyłam i nikt mi tam nie, nie subskrybował, tylko tam nam wyświetla wyświetlenia, a więc dla tych osób, co jest. Dlaczego mnie nie subskrybujecie? Co? Co? Szmatami jesteście? Nie, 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 dobra. A więc to jest filmik informacyjny, że mam dziewiętnaście wyświetleń i mamy pięćdziesiąt pięć łapek w górę. Chyba ani jednej. Dobra. A więc to jest filmik informacyjny. Jesteście i tak i tak szmatami. Przepraszam was, jeżeli ktoś mnie subskrybuje i nie mam jego. Ale jeżeli macie mnie zasubskrybować, bo inaczej przyjdę do ciebie w nocy. Tak to... O. Widzicie? Czekajcie, widzicie ten rysik? Widzicie? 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 To wam się wbije tu. O. Mm. Miał być odcinek po, tylko mi się telefonu nie chce ładować. Mm. Dobra, będzie odcinek z po, ale jutro. Okej? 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 Nie okej. Więc myślę się, kiedy odcinek z po? Kiedy odcinek z po? Błagam cię, kwadi pie, daj odcinek z po. Będzie odcinek z po. Nawet dzisiaj. Może jutro. A więc trzymajcie się i piona. Pu! Pu, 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 ru, pu, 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 ru. Tu, tu, ru. Na reklamę czas! Jeżeli chcecie się wytrzeć, to macie tutaj chusteczkę od sosu. Widzicie? Od sosu jest. Możecie ją sobie wytrzeć, a tu, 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 D. Brzydko śmierdzi. Śmierdzi. Brzydko śmierdzi? No, raczej śmierdzi, nie? Jakie moje włosy są piękne. Więc to była reklama i piona! Tu, tu, po reklamie już!